Yo, siemanko, z tej strony izaczek yt. Dzisiaj nagrywamy Minecraft Survival, jak obiecywałem. Nie, nie obiecywałem, ale nagrałem. Dzisiaj chciałbym y, się zająć wycinką drzew, bo bardzo potrzebuję drewna, a w kolejnym już odcinku będziemy robić farmę zboża i weźmiemy zwierzaki, tamte, które tam są. Dużo mam itemów, sobie też zombiaka i mi wyleciał gold, złoto. I jeszcze tu tak kopałem, no żeby mieć tam troszkę tego. Może z- zrobię też T N T i będzie szybciej szło, ale to trzeba du- dużo creeperów pozabijać. Ym, mam drewno, mam. Ale ja nie chcę drewna, tylko chcę, w sumie chcę patyczki. Yy, dobra, to robimy już patyki, badyle, gdzie są badyle? Dobra, trochę zrobię nich. I dwa sikierki na zapas. No i się oczywiście ciemni. O, a tu jeszcze w ogóle zrobiłem ognisko, zapomniałem wam powiedzieć. I kaktusa yy, wziąłem, bo znalazłem. Będzie. Nie miałam co robić. Piecyk sobie jeszcze zbudowałem, ale to już chyba widzieliście. Yy, bo zbudowałem właśnie sobie ognisko, bo nie miałem tak dużo węgla i dlatego. Ale akurat mam mięsko dużo. Szybciej, szybciej, szybciej. Może już w kolejnym odcinku ktoś z nami będzie grał, ale nie obiecuję, bo mm, cały czas kombinuję, jakby tu nagrywać multiplayer. Coś tam mi wychodzi, już się loguje na specjalne rzeczy na Xboxie, bo jest taka aplikacja Xbox. Ym, dobra, to troszkę drzewek trzeba powycinać. Jeszcze sobie pat-, patyk nie wyleciał. I hop! Płyniemy pieskiem. A! Dobra, już, już, już. To lecimy. Yy, dobra. Trochę to potrwa, to i my się zaraz... Już jak zetnę trzy, dwa drzewa, ok.
Yy, dobra, już jestem. Jeszcze zetniemy kilka drzewek, bo samo mi wchodzenie na tą górę mi zajmuje. Nie powiem. A, i dzisiaj jeszcze troszkę jak drzew pościnamy, to chciałem zrobić zagrodę dla zwierzaczków naszych. Wow! Troszkę życie to mi zabrało. Dobra, to idziemy. Pyk. Już trzy minuty nagrywamy. Ja mam limit. W ogóle nie mogę tak cały czas nagrywać. O, sadzonki mi chyba tam wyleciały jakieś. To się przyda. Mam limit, bo siedem minut max nagrywam. Jeszcze, żeby do tego intro dodać, to już troszkę mi leci troszkę czasu. Nie powiem. I dobra, troszkę już mamy tego drewna chyba. Ale potrzebujemy więcej. Dobra. A gdzie zrobimy w ogóle tą zagrodę? Też będę chciał zrobić... Jak to się nazywało? Um, kurde, nie powiem wam. Oborę jakoś tak. Dobra. To chyba tyle drzewek nam wystarczy. Oj, chyba. O, sadzonka. Sadzonki są teraz. Nie ma marchewek ani kartofli. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, już myślałam, że puste. Sobie to łanie. Zobaczymy, ile będzie drewna. I ile? Staku. Chyba mało drewna. Mi się wydaje, mało. No nie, <laughs> nie leżaczyk. Au, co mnie zaatakowało? Czyżby podwodne zombiaki? Ej, ja nic nie widzę, halo. Ej, czemu zabrało mi życie? Nic. Mm. O, akurat muszę poniszczyć, bo to się przyda. Do nasionek. A nasionka można zasadzić. Nic. Nic nie ma żadnego nasionka w ekwipunku. Nie. Dobra, gdzieś tu będzie może zagroda. No tu, o. Tu jest idealne miejsce.
Sześć minutek. Szybko, szybko zdążymy. E, szybko, szybko, szybko. No nie. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Yy. I szybko. Gdzie jest to? To, dobra. Trochę tego, trochę tego i już. Troszkę już. Zbu- trochę już jest ładnie w sumie. No, rozbudowaliśmy się. Jak może już będziemy szli niedługo do kopalni. Fajnie. Dobra. Pyk, pyk. E. Dobra, chyba siedem minutek będzie na bank. Dobra. Dobra, nie zdążymy dzisiaj zrobić tej zagrody. To ja więc się już z wami żegnam. Yo!